Dzisiaj następna krzyżówka hetmańska w formie jolki, ponieważ po odgadnięciu wyrazów i tak na, na początek nie będziemy wiedzieli, gdzie je wpisywać. Dlatego, podobnie jak w poprzedniej, najpierw spróbujemy znaleźć wyrazy na podstawie tych określeń, a wypiszę je oddzielnie, a następnie zastanowimy się, gdzie je wpisywać. No więc, jak podane jest, że w przypadkowej kolejności, te kropki oznaczają, że tam są y, samogłoski. W końcu września zajada przy drzwiach chaty. Więc znowu, jak podzielimy na dwie części, spróbujmy z którejś części wprost z określenia domyślić się, o co tu może chodzić. No może z tego w końcu września. No, możemy się domyślić, że w końcu września to może chodzić o jesień. No gdyby to była jesień, teraz drugim sposobem, gdybyśmy to chcieli znaleźć, też określeniem, no to proszę zobaczyć, zajada, to możemy powiedzieć, że je. A przy drzwiach chaty, przy drzwiach chaty to korytarz, a chata no to sień. No a więc pasuje i z jednego określenia, jednym sposobem i drugim sposobem otrzymujemy pierwszy wyraz jesień. Zapisuję oddzielnie tutaj, żeby później łatwiej było szukać. Czyli pierwszy wyraz mamy. Przesypanie koksu urozmaica y, rzeźbę terenu. Gdzieś spróbujmy może wprost takie, tego określenia bez szukania tych pojedynczych liter. Przesypanie koksu być może chodzi o zmianę, przeanagramowanie jakiegoś wyrazu. No mamy wyraz koksu. Gdyby przeanagramować, to byłby uskok. A zobaczmy z drugiego, druga możliwość. Urozmaica rzeźbę terenu. No faktycznie, uskok gdzieś w górach urozmaica rzeźbę terenu. A więc mamy drugi wyraz uskok. Szukajmy następnych. Niezbędne do życia w spokoju, w harmonii. No, zobaczmy. Niezbędne do życia w spokoju, w harmonii. No, niezbędny po Spróbujmy w ten sposób. Po, pok, a tu jest arm. A więc byłby pokarm. Czy tym razem drugą możliwością zaczęliśmy? Ano niezbędny do życia, oczywiście wszystko się zgadza. Pokarm niezbędny do życia. No to dalej. W połańcu chowa element roweru. No to może teraz zacznijmy znowu od tego. Element roweru, no może być rama, może kierownica, może, może coś innego, może łańcuch na przykład. A zobaczmy, w połańcu. Łańcuch, łańcuch. Czyli czy z tej części, czy z tej części otrzymujemy następny wyraz łańcuch. Dalej. Część stołu do ping-ponga jest dziełem kibiców. No, kibice jak obserwują jakiś zespół, czy jakąś drużynę, czy jakiegoś sportowca, to może chodzić o doping. No, zobaczmy, bo jest dziełem kibiców. No, byłby doping, mógłby być. Czy znajdziemy tym wprost określeniem? Też doping jest. Doping. Mamy wyraz następny doping. Wyga zjadł kawałek sernika. Słuchaj, może to mazurek? No, kawałek sernika. Może to mazurek. Mazurek to też jest y, ptak. Kawałek sernika. Wyga zjadł. Wyga to znaczy ktoś z dużym doświadczeniem. Czasem się mówi o, ta, o kimś, że to jest ćwik. A zjadł kawałek sernika, to jak tu byśmy wzięli ćwik, a kawałek sernika R, R, dopisali R, to byłby ćwierk, czyli głos tego ptaka mazurka. Ćwierk. Dopiszemy ćwierk.
Następne. Tak pi. Przekój kosy. Kosy, no to albo narzędzia do koszenia, a liczba pojedyncza kos to może ptak. A tak pi. Jakbyśmy ten, te dwa wyrazy tak pi przeanagramowali, to będziemy mieli p, ptaki. Zgadza się. Z tego określenia wprost po przeanagramowaniu mamy ptaki, a tu przekrój kosy, też kosy też są ptakami, więc mamy ptaki. Następny, czyli to mamy już zjedzone, przepisane, to już mamy odgadnięte. Szofer stracił głowę w centrum. Chciałby podpisać kontrakt. No, ktoś, kto podpisuje kontrakt, to coś związane z czymś. Może ktoś mu coś oferuje, może szofer stracił głowę. Z tego wynika, że z wyrazu szofer początek trzeba wyrzucić. No i zostaje ofer. Stracił głowę. No to jak dodamy ofer, a tutaj mamy entr, oferent, ofe, oferent. Mamy następny wyraz oferent. Podpisał kontrakt, oferent. Dziwny okap, kuzyn żyrafy, to nie autentyk. Żyrafa, jej kuzynem, często w krzyżówkach to występuje, jest okapi. No więc dziwny kuzyn żyrafy, wpiszemy okapi. Dziwny oferent okapi. To nie autentyk. O, tu możemy jeszcze z tej części. Jeśli nie autentyk, to byłaby kopia. Więc jak przeanagramujemy o, kopia, no to mamy O K P. Czy z jednym, pierwszym sposobem, czy drugim dochodzimy do tego samego wyrazu okapi.
Miesiąc w Pakistanie to tylko przewidzenia. No, znowu możemy pomyśleć, jeśli chodzi o miesiąc, no to któryś z miesięcy trzeba by było wziąć pod uwagę. Do przywidzenia, czyli druga część, to jest do coś, coś się nam przewidzi, to możemy nazwać omam, no, czy majak. A jakbyśmy wzięli za miesiąc wpisać maj i z Pakistanu weźmiemy aki, no to mamy majaki. Do przywidzenia, no to majaki. Obydwoma sposobami dochodzimy do tego samego celu, majaki. Mniej solidna od desek, w gondoli z krzykiem z grzegżółką. No tu mamy taką zagwozdkę, ale chyba yy, znajdziemy to. Solidna od yy, desek, egzotyczna, mniej solidna od desek. Mniej solidne od desek, jak to może być dykta. No więc dykta. A tu mamy w gondoli. Dołóżmy do tego cząstkę wyrazu i mamy dyktando. No a gdyby drugim sposobem to dochodzi do tego, no to z krzykiem i grzegżółką to najczęściej właśnie wybiera się takie wyrazy, przy których można popełnić błędy. Czyli w czasie dyktanda. Piszemy dyktando, mamy następny wyraz. Mniej solidna od desek. Egzotyczna wyspa z chatami i bastionami. Egzotyczna wyspa. No, możemy szukać jakiejś wyspy. Szukajmy, w którym z wyrazów widać jakąś wyspę. A tutaj jest H, A, I, T. Albo tu i T. Mamy H, I, T z bastionami. Więc ta wyspa egzotyczna to byłaby wyspa Haiti. Na jednej części tej wyspy jest państwo Haiti, na drugiej jest Dominikana. Haiti na Karaibach. Następne. Ty i ty na ziemię, felek trochę.
No, ty i ty. No to dwóch, to jakby się do tych dwóch zwrócili, to zamiast ty i ty, to może być wy. Na ziemię z wykrzyknikiem to taki rozkaz, może wojskowy, na ziemię, padł na ziemię. No może wypad, a tu felek ek. Mamy wypadek. Następny wyraz. Wypadek nieszczęśliwy, tu końcówka. Obraca się z uśmiechem w głosie. Obraca się. No to szukajmy, co może w którymś wyrazie coś połączyć. A weźmy śmi i w głosie gło. Śmigło. Obraca się śmigło. Następny. Złośliwa kobieta specjalnie ucina stek. Złośliwa kobieta to czasem mówimy jędza, zołza, może sekutnica. A zobaczmy, sekutnica S, E, K, U, T, N, I, C, A. No, sekutnica. Mamy następny wyraz. Czyli albo z określenia złośliwa kobieta wpadniemy na pomysł sekutnica, jeżeli nie, no to z tych wyrazów, z tych liter, z tych wyrazów można też utworzyć ten sam wyraz. Przetwarza dane, brak beczki, to jej dziedzina. Przetwarza dane, brak beczki. No, jeśli byśmy popatrzyli na wyrazy brak dane, no to B, E, D, N, A, R, K, A, bednarka. Człowiek, który produkuje beczki, to inaczej bednarz, bednarka. A ten fach bednarka. Mało ważne zdarzenie z przepiórkami z przodu. Małe, ważne zdarzenie z przepiórkami z przodu. No, Jak tu poszukaj, mało ważne wydarzenie, no to jakiś tak w filmie to jest mało ważna rola, to nieraz nazywają ogonem, epizod. No właśnie, zobaczmy, czy nie byłoby gdzieś epizodu. E, P, I, Z, O, D. Jest epizod. Dalej. Ach, i kłem wymodelujesz kwiat. No, z tego możemy myśleć o jakimś, jaki, o jakiś no, kwiat chodzi, ale na razie trudno dojść konkretnie, który to, o którym to będzie mowa kwie, kwiecie. No mamy tutaj ach i kłem. Zobaczmy. M, I, H, A, Ł, E, K. Michałek. Mamy następny wyraz Michałek. Dalej. Wybitny poeta zmienił go w Blue Brothers. Wybitny poeta, możemy no, szukać wśród jakiegoś nazwiska jakiegoś poety. A zobaczmy, tutaj jest wyraz ego. G, G, E, O, T, H, E. Goethe. Mamy Goethe. O, dziki osioł biegnie do tyłu wśród ziół. No, jakieś zioło, a dziki osioł i biegnie do tyłu, czyli trzeba wpisać wyraz i przeczytać go w spak. Dziki osioł, z krzyżówek chyba wiadomo określenia, dziki osioł to jest onager. A tutaj dodane jeszcze jest o i przeczytajmy w spak. Oregano. Mamy następny wyraz oregano. Z książką w ręku, lecz nikt nie jest w porządku. Z książką w ręku, no, czyli ktoś, kto czyta tę książkę, no może czytelnik. Czy, y, T, E, L, N, I, K, czytelnik. Z książką w ręku czytelnik.
I drzewko odpowiednio zmodyfikowane ma jadalny korzeń. Podpowiedź odpowiednio zmodyfikowane, czyli z tego wniosek, że trzeba przeanagramować jakiś wyraz. I mamy i drzewko. A gdybyśmy to wzięli tak. Ż, O, D, K, I, E, W, K. I z któregoś tu litery wziąć A, mamy rzodkiewkę. Rzodkiew, zobaczymy, czy będzie pasowało rzodkiew czy rzodkiewka. I więc tutaj wpisuję na wszelki wypadek w nawiasie, bo być może będzie tylko rzodkiew, a nie rzodkiewka. Rzodkiew. Następny. Józek z Kuby z drugim ma na nogach. Józek to odpowiednik imienia polskiego Józef w języku hiszpańskim, a Kuba, na Kubie się mówi po hiszpańsku, to jest Pepe. A jeden z drugim ma na nogach. Tenisówki kiedyś były nazywane pepegami. A więc Józek z Kuby to będzie po prostu tej pepegi, Pepe, Gi, bo drugi, dodamy te litery G, pepegi. Dalej. Statua Żeromskiego skrywa specyficzny obraz. Specyficzny obraz, no trudno, jakiś rysunek, nie wiadomo o jaki chodzi. Ale szukajmy statua Żeromskiego. T, A, T, U, A, Ż, tatuaż. Rzeczywiście specyficzny. Tatuaż. Popsuli biurka w ogrodzie zoologicznym. Popsuli biurka w ogrodzie zoologicznym, czyli chodzi o jakieś zwierzę. Popsuli biurka, domyślamy się, że znowu będzie trzeba zanagramować biurka. Jak przenagramujemy, jest zwierzę K, R, I, B, U, karibu. No i ostatni wyraz. W kuchni kawałek tołpygi wbił się w piszczel. Piszczel to po prostu kość. No więc jeżeli coś się wbiło w kość, to trzeba kość tu napiszę, a w środek trzeba wstawić kawałek tołpygi. No nie wiemy, który, czy to, czy p, a jak wpiszemy p, otrzymujemy kopyść.
Zatem pozostało nam teraz dopasować, które wyrazy pasują nam do odpowiednich, w odpowiednie miejsca. Takie dłuższe wyrazy. Michałek na przykład, czy łańcuch, czy sekutnica, które by gdzieś to pasowało. Czy tu sekutnica by pasowała na przykład, S, E, K, tu już powinno być nie, nie, nie będzie. Tu jest wyraz S, E, K, U, T, N, I. Tu by pasowało, ale może jeszcze gdzieś? S, E, no tu powinna być kropka, czyli z tego wynika, że pasuje sekutnica tylko w tym miejscu. Zatem wykreślam już sekutnicę, bo jest wpisana. Szukajmy następnych. Może czytelnik gdzieś znajdzie się dłuższy wyraz. Czy tu może być? A tylko taki, takiej długości tylko tutaj mamy. Czy wszystko w porządku? S, syla, y, samogłoska, czy ty, e, samogłoska, l, n, i samogłoska, zgadza się. Czytelnik. Z tych dłuższych wyrazów jeszcze zostały jakie? Na przykład tu, tutaj by może Michałek. Czy pasowałby tu Michałek? M, I, H, tu jest samogłoska, a pasowałoby. A tu M, I, H, A, Ł, tu by musiało być to nie. Tu nie pasuje Michałek, czyli Michałek wpiszemy w tym miejscu. Michałek. Wpiszemy tu. Jeszcze jakiś dłuższy wyraz. O, tutaj mamy jeszcze wyraz jakiś dłuższy. Dyktando gdzieś było. Jest dyktando. D, I, K, T, A. Tu samogłoska i tu dyktando. Już wypiszemy dalej. Oregano. Jeszcze takie dłuższe wyrazy. O, R, E, G. Pasuje tutaj. O, R, G, No. Jeszcze z takich dłuższych wyrazów wypadek na przykład, gdzie by pasował. O, tutaj. Wypadek. Wypadek. No to teraz spróbujmy, może już są takie wyrazy, gdzie od razu widać, że na E mamy chyba tylko jeden, który się zaczyna na E. No to w takim razie tu będzie łańcuch. Och, przepraszam, łańcuch. Tutaj. Teraz na K tutaj, czyli ten łańcuch już skreślony, na K jakie mamy wyrazy? Karibu mamy. Karibu. Musiało być na U się kończy, to nie może tu być, bo to jest, kończy się na samogłoskę. Co jeszcze mamy na K?
Karibu. Kopyść mamy. Kopyść. Kopyść. No, zaczynające się na ci to tylko jest jeden. Ćwierk. Zaczynające się na H mamy też tylko chyba jeden. Haiti gdzieś było. Haiti jest tutaj. H I T. Na końcu się na U to też tylko jeden wyraz. Karibu chyba było. Karibu. No na M wyraz zaczynający się to mamy tylko majaki. Tylko teraz zostały już tylko nam majaki. Majaki. Teraz na J mamy jeden jesień. Na R mamy dłuższy trochę wyraz rzodkiew, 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 bez K, rzodkiew. Dalej na P tu mamy wyraz, może być P, pokarm albo pepegi. Pokarm, ptaki za mało, pepegi, a pokarm P, O, K, A, R, M, A P P G, P, E tu by pasowało, ale P, P i musiało być jeszcze I, samogłoska, to, to, to nie mogło tu być P P G, musi tu być pokarm. Tak? A taki dłuższy wyraz jeszcze tutaj mamy bednarka, to tylko już tu nam został taki dłuższy wyraz. Bednarka. No to teraz ten P P G to by tu pasował, bo na I się kończy, nic więcej nie mamy na I. Majaki już wpisane jest. P P G. Dalej, co zostało jeszcze? Tutaj pięcioliterowy tylko uskok pasuje. Tu co jeszcze mamy? Samo H, że było w wyrazie G T. Tak. Na T to mamy tatuaż. Na E to mamy epizod. Gdzie ten epizod jest? A nie, albo epizod. Tu nie wpisałem już epizod? Nie. Epizod. Dalej na D zostało tutaj. No to teraz zostanie tu doping już mieli. D, O, P, I, do, ping.
Doping. Tak. Kopia. Okapi, aha, okapi. Okapi to tu mieliśmy, wróćmy do tego okapi. Mogło być okapi albo kopia. Z tego wynika, że nie ok, dziwny ten wyraz okapi przeanagramować i wpisujemy kopia. Więc nie okapi, a kopia wpisujemy. Dalej i zostało jeszcze o oferent. Oferent. Tutaj zostało nam śmigło. Tak. I co nam zostało jeszcze? Ptaki. Wszystkie wyrazy wpisane. Kolorowe pola dają rozwiązanie Ż, E, Cz, O, W, W, ach, wnik. Tutaj miało być N, to miało być kolorowe. Rzeczownik. No, rozwiązanie rzeczownik. Dziękuję.